Z Ewangelii według świętego Jana. Było to przed świętem Paschy. Jezus, wiedząc, że nadeszła Jego godzina przejścia z tego świata do Ojca, umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował. W czasie wieczerzy, gdy diabeł już nakłonił serce Judasza Iskarioty, syna Szymona, aby go wydać, wiedząc, że Ojciec dał mu wszystko w ręce oraz że od Boga wyszedł i do Boga idzie, wstał od wieczerzy i złożył szaty. A wziąwszy prześcieradło, nim się przepasał. Potem nalał wody do miednicy i zaczął umywać uczniom nogi i ocierać prześcieradłem, którym był przepasany. Podszedł więc do Szymona Piotra, a on rzekł do niego: Panie, Ty chcesz mi umyć nogi? Jezus mu odpowiedział: Tego, co ja czynię, ty teraz nie rozumiesz, ale później będziesz to wiedział. Rzekł do niego Piotr: Nie, nigdy mi nie będziesz nóg obmywał. Odpowiedział mu Jezus: Jeśli cię nie umyję, nie będziesz miał udziału ze mną. Rzekł do niego Szymon Piotr: Panie, nie tylko nogi moje, ale i ręce i głowę. Powiedział do niego Jezus: Wykąpany potrzebuje tylko nogi sobie umyć, bo cały jest czysty. I wy jesteście czyści, ale nie wszyscy. Wiedział bowiem, kto go wyda, dlatego powiedział: Nie wszyscy jesteście czyści. Chwała Tobie, Panie.
Bardzo przejmujący jest ten dialog Piotra z Panem Jezusem. I myślę taki bardzo nam bliski. Panie, Ty chcesz mi umyć nogi? My też tak bardzo często nie rozumiemy tego, co Jezus czyni w naszym życiu, dla innych ludzi. I często bronimy się przed tym, przed Jego planami, przed Jego sposobia-, sposobami działania.
I mimo że dobrze znamy te słowa, wiemy, że nasze myślenie nie jest w stanie dorównać Bożym planom. Tak jak tutaj Jezus mówi do Piotra wyraźnie, tego, co ja czynię, ty teraz nie rozumiesz, ale poznasz to później. Mimo wszystko Piotr jeszcze bardziej, jeszcze bardziej z większym uporem się broni. Nie, nigdy mi nie będziesz nóg umywał. To jest nasza ludzka logika. My chcemy przyciąć Boga na naszą miarę. Taki Bóg po naszemu wydaje się, że to jest taki słaby Bóg, bezsilny Bóg, który chce, który klęka przed uczniami, żeby umyć im nogi jak niewolnik. To się nie mieści po prostu w ludzkiej logice. To się nie mieści w ludzkiej logice, bo człowiek chce być kimś. Chce panować, chce błyszczeć w ten czy inny sposób, choćby we własnej rodzinie, ale rządzić tam, ustawiać po kątach, już mieć jakąś władzę nad innymi. A tu Pan Jezus, który klęka, umywa nogi. Trzeba naprawdę dużo w życiu przejść, aby i to przejść dużo trudnych doświadczeń, dużo może czasem upokarzających doświadczeń, żeby zrozumieć tą Bożą logikę, Jego sposób działania, Jego sposób zbawiania, Jego miłość. Bo właśnie ta scena z Wieczernika, ona najlepiej obrazuje ustanowienie Eucharystii, bo Jan jako jedyny nie przytacza tej sceny, tylko właśnie daje ten, to wspomnienie jako ilustrację. Bo Pan Jezus to ten gest wykonał też dla nas, jako ten wzór, jak Jego miłość mamy realizować w naszym życiu. Jeśli tego nie zrozumiemy, no nie będziemy do Niego podobni. Jeśli tego nie zrozumiemy, nie pozwolimy Mu, aby On nas przemieniał na, na swój obraz i podobieństwo. Bo chociaż dobrze pamiętamy, że jesteśmy stworzeni na Boży obraz i Jego podobieństwo, to grzech pierworodny ten obraz w nas tak bardzo zniszczył, że potrzeba było tej ofiary Syna Bożego i Jego życia tak bardzo pokornego, aby nam to przypomnieć, kim jesteśmy, jakimi nas Bóg chce. Już samo to, żeby mieć taką świadomość jak Jezus, to naprawdę już trzeba dużo w życiu przejść. Tak jak jest tutaj napisane, Jezus wiedząc, że Ojciec oddał mu wszystko w ręce oraz że od Boga wyszedł i do Boga idzie, wstał i uczynił ten gest. I my też tak mamy żyć, że żeby to zawsze pamiętać, że od Boga wyszliśmy i do Boga idziemy. Jeśli naprawdę chcemy wypełnić Jego wolę, a jak wszyscy święci uczą, nie można wypełnić woli Bożej, nie można stać się świętym właśnie pełniąc swoją wolę. To musimy naśladować Jezusa. Ale samo naśladowanie Jezusa to też jest jeszcze jakby taki pierwszy stopień, można powiedzieć, kiedy patrzymy na Niego i uczymy się od Niego. Ale taki bardziej zaawansowany to jest, kiedy pozwalamy Mu, żeby On przez nas działał, żeby On się nami posługiwał, wziął w posiadanie nasze myśli, nasze uczucia, nasze ręce, aby przez nas mógł iść do innych, do nich mówić, ich dotykać, działać na swój sposób, na swój sposób objawiać swoją miłość. Także nie oczekujmy nadzwyczajnych rzeczy w swoim życiu, chociaż i one czasem mają miejsce, ale naj, nadzwyczaj, najbardziej nadzwyczajne, co może się nas spotkać, to jest to, żeby żyć w przyjaźni z Jezusem i pozwalać Mu posługiwać się nami tak, jak On tego pragnie. Jeśli za życia nie, nie zauważamy tego, nie umiemy tego jeszcze rozpoznać, to na pewno zdziwimy się po tamtej stronie. Ile zrobiliśmy wspaniałych rzeczy właśnie wtedy, kiedy pozwoliliśmy Mu, Mu działać, posługiwać się nami, tak jak On chciał. Chwała Panu.